Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla, w kolejnym drapingu. Po krótkiej przerwie, ale byłem w Polsce na krótkim urlopie, no i jakoś tak troszkę brakowało czasu na nagrywki. Wróciłem kilka dni temu, musiałem troszkę nadrobić zaległości w pracy, no i mam chwileczkę teraz, aby ponagrywać dla Was odcineczki zdrapkowe. No i dzisiaj mamy premierkę, nowa zdrapka I Love Big Cash. Mam 3 sztuki, jedna kosztowała dyszkę. No i tutaj oczywiście szukamy moje szczęśliwe, wygrywające liczby, które są gdzieś tutaj ukryte pod tymi symbolami dolarów. Tak, tutaj są moje szczęśliwe, wygrywające liczby. No i musimy te liczby znaleźć gdzieś tutaj, pod tymi banknotami, sztosami, sztosami? No tak, sztosami banknotów z serduszkami, jak widzicie. No i też możemy tutaj znaleźć taki symbol, napis cash. No i wygrywamy wtedy przypisaną do tego symbolu kwotę lub taki symbol z monetkami. I te monetki dają nam dwukrotność wygranej. Mnożą nam wygraną razy dwa, tak. Mamy zdrapkę numer 1, numer 10 i numer 2 z paczki. Tabela wygranych, jeszcze zerknijmy. Pół miliona to jest pierwszy stopień wygranej. No dobra kochani, zaczniemy od zdrapki numer 1. Te położymy na boczek. Drapiemy dzisiaj piękną norweską monetą z dziureczką. Już ją wam kiedyś pokazywałem i to nie raz. <laughs> Dobra, przybliżymy troszeczkę i szukamy szczęścia. Może to troszkę za blisko było. O, tak będzie chyba ok. No dobra, no to drapiemy pierwszą zdrapkę. I tak, tutaj szukamy numerek 55, 28, 27, 21 i ostatni numer, jaki szukamy, to numer 46. No dobra, możliwości jest wiele, jak widzicie. 4 rządki po 5 liczb. Pierwsza z nich to 17, niestety nie trafiona. 15 też pudło. Mamy symbol, napis cash, uhu, czyli pierwsza zdrapeczka daje nam już na pewno wygraną. A jaką, to się zaraz okaże. Oczywiście poczekamy chwileczkę. 38. Podtrzymam Was w niepewności. 24. Odkryjemy na końcu wygraną. 46. Mamy drugą wygraną na tej zdrapce. Wow! Ekstra! Szukamy dalej. Coś tu jeszcze może trafimy. Kto wie? 42. Nie ma. 36. Nie ma.
19 nie ma. 58 też nie ma. Połowa zdrapki za nami. Jest dobrze, a nawet bym powiedział, że bardzo dobrze, póki co. 32 nie moja. 54 też nie moja. 33, 14, 31 nie ma. I ostatni rządek, uwaga, uwaga. 39 nietrafione. 57 nie ma. 34 pudło. 45 oboczek i ostatnia liczba to 47 pudło. Mamy tutaj dwa trafienia. No i to może być dziewiąty stopień wygranej, czyli 20 zł. No zobaczymy. Może coś lepiej? Ach, dyszka i tutaj będzie też dyszka. Tak, 20 zł mamy. No i dobra, zaczynamy draping fajowo. Dwie dyszki mamy trafione. To była zdrapka numer 1 z paczki w ogóle. Teraz zdrapaczka numer 2. Także znając życie, tu będzie pustą, bo Lotto też musi zarobić. Pierwszą zdrapkę dali wygrać, a teraz 5 kolejnych pewnie będzie pustaczków z paczki. No zobaczymy, może się mylę. Tak, 39, 41 i 15 to są moje liczby. 32 i 59 to są moje właśnie szczęśliwe liczby, które <laughs> muszę szukać. 17 nie ma. 21 też nie ma. 18 pudło. 27 pudło. 58 oboczek. Aj, a ile tutaj było? Sprawdźmy. 10 tysięcy złotych. Piękna wygrana, ale niestety oboczek. Kolejna liczba 35. Mamy, nie, nie mamy. 14 oboczek. Ten oboczek krył 500 tysięcy. 45 nie ma. 46 nie ma. 28 też nie ma. Połowa zdrapki. Puściutko. 52 pudło. 42 pudło, oboczek. Tutaj było 20 zł. 38 też oboczek. A sprawdźmy wszystkie oboczki. Tutaj były dwie stówki. Kolejna liczba to 49 nie ma.
51 też nie ma. I ostatnie 5 liczb. Uwaga, uwaga. 57 nie ma. 54 też nie ma. 47 pudło. 31 oboczek, oboczek. Tutaj był tysiączek. I uwaga, uwaga, ostatnia liczba to 40, nie, 34 pudło. Czyli tak jak myślałem, teraz Lotto musi odrobić. Kolejne 5 zdrapek z tej paczki będzie pewnie puste. Ale na szczęście moja zdrapka kolejna, trzecia już dzisiaj, to zdrapka numer 10 z paczki. Także jest szansa, że coś tutaj będzie. <laughs> Trzymajcie kciuki, drapiemy. Uwaga, uwaga. Pierwsza liczba, którą muszę znaleźć, to 17. Druga 14, trzecia 25, czwarta 33 i ostatnia piąta 37. Takie liczby szukamy. 38 oboczek na start. 49 nie ma. 45 nie ma. 47 też pudło. I tu będzie 41 pudło. Nie mamy żadnego numerku, żadnej liczby od 40 w górę. Wszystko poniżej. 23, a i obok, bliziutko. 27 też nie ma. 57 to pudło. 29 też nie ma. 28 pudło. No niestety, ale połowa zdrapki pusta. 16 oboczek, była 17. 21. 24 też oboczek, mieliśmy 25. 18 też oboczek. 42 i ostatnie 5 liczb. Uwaga, uwaga. 19 nie ma. 46 nie ma. 44 nie ma. 54 nie ma i ostatnia liczba to 53 pudło. No niestety lotto nie dało mi dzisiaj dużo wygrać. No ale dobra, chociaż ta pierwsza zdrapka, bo jak widzieliście, dała nam dwie dyszki. Tutaj mamy symbol cash i numer 46 też był wyceniony na 10 zł, czyli na <laughs> zainwestowane, <laughs> na wydane, lepiej powiedzieć, 30 zł odzyskujemy 20 dzięki właśnie tej pierwszej zdrapce, którą drapałem na początku. No dobra, kochani, ja już Wam dzisiaj dziękuję. Oczywiście życzę Wam miłego dzionka, zapraszam na kolejne odcinki, no i czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się, hejka, pa pa.